Proszę Państwa, kolejny zwycięzca rasy jest to owczarek francuski Briard. Wszyscy pamiętacie Państwo pewnie briardy z pięknymi ciętymi uszami, które wyglądały, jakby miały skrzydła motyla doczepione do głowy. Odkąd obowiązuje zakaz cięcia uszu, te pieski wyglądają właśnie w ten sposób. Jest to suka z klasy młodzieży, Chance of the Winning Moravia Campanella. Jest to suka dobrej wielkości, proporcjonalna, ładnie prezentująca się, o dobrej głowie, długiej, ładnej szyi, płynnym ruchu. Możemy prosić o ten ruch płynny? Proszę Państwa, są to stosunkowo duże pieski, natomiast mają temperament niewielkiego teriera. Są to psy żywe, wszędzie ich pełno, w związku z tym, jeżeli Państwo zdecydujecie się na takiego pieska, musicie się liczyć z tym, że jednak jego temperament będzie się Wam dawał we znaki. Dziękuję Pani bardzo.